Dzień dobry, witam w naszym pierwszym Q and A i do zrobienia tego filmu zainspirowała mnie nasza widzka Weronika, którą serdecznie pozdrawiamy. Mamy kilka pytań, które sama przygotowałam, także zaczynamy. What's our names? Więc ja mam na imię Aneta, potocznie w Wielkiej Brytanii mówią na mnie Anita i tak też do mnie zwraca się George. What's your name, George?
I'm George. <laughs> Just
You've got a second name, don't you? You've got George William.
yeah, William. My middle name's William. Yeah.
Tak, ja nie mam drugiego imienia. E, jak mają na imię nasze dzieci? What's our children's names? E, więc tak, e, synek ma na imię Eddie, i, e, a córeczka ma na imię Kira. I następne pytanie. Who chose e, children's names? Czyli kto wybrał imiona dzieci? I ja wybrałam imię dla Ediego, bo to jest imię po moim ojcu, e, czyli polskie imię Edward. And George, you, you chosen the name for...
Yeah, I yeah I chose Kira's name. Uh, it was a name I wanted um, for a daughter that I always wanted from a very early age, and it's named after a character from a, the film called Dark Crystal by uh, Jim Henson.
Uh, would you like more children? Czy chcielibyśmy mieć więcej dzieci?
I think two's really nice, comfortable, and we're really fortunate we've got a boy and a girl, and I think just adding the third element will just obviously, yeah, just just notch up a bit more than we can we can handle.
Yeah, um, tak, George e, raczej dwójka mu wystarczy dzieci. Nie chciałby już e, trójki. E, następne pytanie. E, dlaczego zaczęłam nagrywać filmy na YouTube? Co mnie zmotywowało? E, czyli tak, e, zacznijmy od tego, że em, pierwsze filmy na YouTube były zastrzeżone jako prywatne i były y, stricte skierowane do mojej rodziny w Polsce. Moja mama jest osobą schorowaną, w podeszłym wieku, starszą i nie jest w stanie przylecieć do nas i zobaczyć, jak my ze sobą żyjemy, jak wychowujemy dzieci, gdzie mieszkamy. Także moje filmy są taką formą podzielenia się naszym codziennym życiem z moją rodziną w Polsce, a przede wszystkim z moją mamą, bo wiem, że mama bardzo lubi oglądać swoje wnuki i nas, jak my tutaj żyjemy. I to była taka główna motywacja. Potem zaczęłam zdejmować te prywatne zastrzeżenia kanału, wysyłać też linki z filmami do moich koleżanek, do moich znajomych, zapraszać ich do oglądania. I tak właśnie nagrywamy jak na razie. George też bardzo lubi być w filmach. Zawsze tam sobie włosy poprawi, żeby też wystąpić w filmie. On jest bardzo takim socjalnym człowiekiem. You like being in the videos, don't you?
Yes.
<laughs> Także tak, tak to wygląda. Następne pytanie. How have we met?
So we met online on online dating, Plenty of Fish to be precise. And then our um, first date was at a, uh, like a country fair, uh, not far from here.
Tak, poznaliśmy się na stronie internetowej, randkowej, która się nazywa Plenty of Fish, czyli mnóstwo ryb. E, I na pierwszą randkę pojechaliśmy do parku przyrody. I to było już dawno temu. How long um, have you been together?
Eight years.
Tak, osiem lat. Właśnie George mi dzisiaj uświadomił, że to jest osiem lat. osiem lat.
Osiem.
osiem. Um, one thing that we've got in common. Jedną rzecz, którą mamy, która nas łączy.
You're better at saying that.
Tak, e, my lubimy oglądać e, sarkastyczne e, brytyjskie komedie. Uh, yeah, uh, one of our favorites uh, show um, is Peep Show.
Peep Show. Yeah, Peep Show.
Tak, jeżeli ktoś lubi oglądać brytyjskie e, komedie, e, to polecamy Peep Show. Jest e, dostępny na is that Channel four? It's available.
Yeah, Channel four, yeah. Yeah, originally Channel four, yeah.
Tak, w Wielkiej Brytanii na kanale czwartym jest dostępny. Ale mamy dużo bardzo wspólnych, wspólnego. Um, ale to może innym razem. Um, do you speak Polish or understand Polish?
I do not speak Polish, but I understand a couple of words, but not enough to get by on a conversation.
Do you like Polish food?
I haven't had a great deal of Polish food, and I always think of the, the, the soup with an egg in, I can't remember the name.
Tak, żurek. Czy George lubi polskie jedzenie? George lubi polski żurek, który został przygotowany chyba podczas świąt wielkanocnych któregoś roku przez naszych e, znajomych, przez naszych przyjaciół. Ja niestety nie gotuję polskiego jedzenia. Jestem też wegetarianką e, <clears throat> i George nie ma tak naprawdę dużego doświadczenia z polskim jedzeniem. Jakoś też nie przypadam za e, polską kuchnią. Może nie to, że przy, nie przypadam, tylko po prostu no nie, nie, nie lubię w ogóle gotować polskiego jedzenia. E, no nie wiem tak naprawdę dlaczego nie, nie gotuję polskiego jedzenia, po prostu nie lubię. E, lubię proste potrawy, gdzie się wszystko można włożyć do jednego garnka, gdzie nie trzeba oddzielnie smażyć e, schabowych i przygotować sto surówek i sosów. Wszystko lubię w jednym garnku, no nie wiem. Um, would you like to share an interesting thing about uh, you that viewers may want to know?
Yes, um, so I have quite a large collection, or yeah, medium-sized large collection of uh, vintage toys and Lego, particularly from uh, eighties and nineties that I collect. And uh, yeah, I'm quite proud of that collection, and it's a little nest egg for our little ones.
Tak, um, George kolekcjonuje vintage um, przedmioty, um, figurki z różnych e, filmów.
Postacie z różnych filmów, e, ale jest dużo różnych interesujących, e, jeszcze więcej faktów na temat George'a. Może innym razem się e, tym podzieli. Um, I've just said that there is uh, many more interesting facts that you could share about yourself, but maybe we'll keep some for next time.
Yeah. Yeah, but the, the main things in my collection are things like Star Wars, Thundercats, Transformers. They're kind of the big ones, and there's Back to the Future and Ghostbusters. They're kind of a few to name, but a few.
Tak, tak, więc e, bardzo fajne hobby. Um, last questions for me. How long have I lived in U K? E, Jak długo mieszkamy w Wielkiej Brytanii? Myślę, że będzie może i nawet z piętnastu lat, chociaż ja tego tak dokładnie nie liczę, ale myślę, że będzie tak z trzynastu do piętnastu lat. How long have I lived in England? I think it'll be around probably more than ten, between yeah, between twelve and fifteen.
I was gonna say fifteen, but... Hmm. Mm-hmm.
Tak. Uh, that's all the questions. Is there anything you'd like to add?
<laughs>
<laughs>
No, thank you for, for listening, and uh, tune in again soon.
See you next time. Tak, dziękujemy za uwagę. Jeśli Was to zainteresowało, e, te nasze Q and A, e, jeśli chcielibyście z nami zostać, to zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy do e, kciuków w górę i do zobaczenia następnym razem. Bye bye now!
Pa-pa!
Pa, pa!